Jedną z moich ulubionych historii dziennikarskiej jest to, jak mój kolega pojechał witać na Okęcie sportowców, którzy zdobyli medal i wysiadł z samolotu człowiek, który wyglądał jak Joe Cocker. Kolega wpadł i mówi, pan jest Joe Cocker. Głos tego faceta był charakterystyczny jak tego wokalisty. No i ten gość mówi, tak, ja jestem, w ogóle przyjechałem tutaj na koncert. Czy pan się w ogóle interesuje polskim sportem? Ten facet mówi, że tak, że on podąża za Formułą jeden, to jest jego pasja i Kubica, to jest wasz kierowca Formuły jeden, bardzo dobry. I temu mojemu koledze do głowy nie przyszło, że coś jest nie halo, bo on ten wywiad zrobił z nim, uważaj, w autobusie linii sto siedemdziesiąt pięć prowadzącej z Okęcia do centrum Warszawy. To powinno mu dać do myślenia, że Joe Cocker, absolutna legenda, nie jeździ autobusem. Ale wpadł do redakcji i mówi, że mam legendarny materiał z Joe Cockerem. Ostatni materiał w stawce i ja opowiadam, że Tomek tutaj złapał tego Joe Cockera i jedziemy. Joe Cocker kocha Roberta Kubicę. Wiesz, że Interia to w ogóle przedrukowała. Ja nie ściemniam. Czekaj.
I się nikt nie zorientował, że to nie był Joe Cocker.
Cocker. osiemnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku. Joe Cocker, pozdrówcie ode mnie Kubicę. Tekst w Interii. Wieści o koszmarnym wypadku Roberta Kubicy obiegły już cały świat. Polakowi powrotu do zdrowia życzyli już kibice. Kierowcy, politycy. Ostatnio dołączył do nich nawet słynny gwiazdor rocka Joe Cocker. Serwis kończy się o godzinie dwudziestej trzeciej. Ja wracam do mieszkania i odpalam radio. Słyszę, jak prowadzący mówi: Szanowni Państwo, jutro od godziny dwunastej w Pałacu Kultury spotkanie sobotworów z całego świata. I będą Jan Paweł drugi, Edward Gierek, Fidel Castro, będzie też Joe Cocker. Czułem, jak w środku umieram. Mówię, kurde, ten gość podobny do wokalisty przyjechał do Warszawy na spotkanie i wykorzystał okazję, pewnie był jakimś trolem, wykorzystał okazję, żeby strollować polskiego dziennikarza. I dzwonię do Wiśni, mówię, wiesz, że to nie był Joe Cocker, to był facet, który przyjechał na spotkanie ludzi, którzy wyglądają jak znane postaci. I złapaliśmy się za głowę i już następnego dnia w porannym serwisie tego materiału nie było. Wróciliśmy i skasowaliśmy w ogóle nagranie, surówkę, materiał. Nikt się nie zorientował. Natomiast dowód w postaci Interii, która to przechwyciła, pozostał.